Cześć! W dzisiejszym odcinku, znaczy nie odcinku, a zapowiedzi nowej wersji sur... nie, Minecraftowej pokażę wam dzisiaj. Znaczy, nie do końca dzisiaj, znaczy tak, jak zrobiliśmy, zabijam boby. Co to jest? Widzicie tę budowlę? Pokażę wam je w środku, jak będzie stał się ten pod tym filmem. Oczywiście. Nie, nie, to jest stał się ten pod tym filmem i kolej. Widzicie? Co? Co jest? Czy widzieliście to, ludzie? Więc nie widzicie, bo tutaj. Dokładnie, jeżeli chcecie zobaczyć, to się pod tym filmikiem, to będzie kolejny taki filmik. Znaczy, to zapowieść, więc do kolejnego filmiku, a na pewno on dzisiaj się pojawi. Jest dokładnie dwudziesta, więc o dwudziestej pierwszej on się pojawi. Narka, pa!